Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Półmetek. <laughs> Dzisiaj jest półmetek, bo Adwent w tym roku trwa 26 dni. Dzisiaj 13 dzień Adwentu, czyli można powiedzieć połowa także tego mojego postanowienia, by każdego dnia nagrywać dla Was słowo. Cieszę się wszystkimi Waszymi pozytywnymi komentarzami i tym odzewem, że warto się trochę potrudzić. Dla mnie takie moje postanowienie adwentowe i cieszę się, że tym słowem mogę się z Wami dzielić. Ruszajmy do słowa. 13 odcinek Rozbitych Naczyń. Dzisiaj grymasy. I jak zwykle wiąże się to z liturgią słowa, z Ewangelią, którą dzisiaj usłyszymy w czasie Eucharystii. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 11, wersety od 16 do 19. Lecz z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przebywających na rynku dzieci, które przymawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Pojawia nam się dzisiaj Jan Chrzciciel w tym słowie. Jezus pokazuje nam na Jana Chrzciciela, który nie jadł i nie pił, pościł na pustyni, żył w wielkiej ascezie, wielkim umartwieniu i był głosem, przez którego wołał Bóg, że nadchodzi Mesjasz. No i znaleźli się tacy, którym nie odpowiadało to, w jaki sposób Jan głosi, w jaki sposób Jan żyje, i znaleźli się hejterzy, ówcześni hejterzy, którzy krytykowali Jana Chrzciciela. Po tej zapowiedzi Jana Chrzciciela przyszedł Jezus. I oczywiście też nie wszystkim odpowiadało to, co Jezus głosił, jak Jezus żył, czego nauczał i czego dokonywał. No i oczywiście znowu znaleźli się tacy, którzy go krytykowali. Jana krytykowali, że pościł, a więc na pewno zły duch go opętał. A Jezusa krytykowali, że jest przyjacielem celników, grzeszników, a nawet złośliwi mówią, o, siada na uczcie, żarłok i pijak.
Jezus tutaj odwołuje się do przysłowia, czy do zwyczaju, ciężko to określić, bawiących się dzieci. Dzieci się bawią, no i właśnie. Jedne proponują taką zabawę, a drugie grymaszą. Nie, nie chcemy tańczyć. No to drugie proponują inną zabawę, no to będziemy się może bawić w coś smutnego. Nie, w smutne też nie chcemy. Krótka ta dzisiejsza Ewangelia, ale pokazuje na taką, myślę, bardzo ważną, głęboką sprawę. Jezus nie mówi o sprawach błahych. Widzimy tutaj właśnie grymasy dzieci, stąd tytuł dzisiejszego odcinka. I te grymasy dzieci, które nie chcą ani tańczyć do wesołej muzyki, ani bawić się w smutne zabawy. Jezus bierze ten przykład i pokazuje właśnie na tą krytykę, która spada zarówno w stronę Jana Chrzciciela, jak też i spada w jego stronę. I w tym wszystkim przez to słowo Pan bardzo mocno pyta się mnie, pyta się ciebie, a jak ty? Jak ty traktujesz mnie, jak traktujesz moją propozycję, moją drogę, jak ty traktujesz moje przyjście, jak ty traktujesz zbawienie, które ci przynoszę? Bardzo ważne pytanie. Jak ja podchodzę do Boga? Jak ty podchodzisz do Boga? Jaka tak naprawdę ma być ta relacja? I na ile te grymasy się pojawiają właśnie w życiu duchowym i w całym życiu z Panem. Nazywamy to życiem religijnym. I pozwólcie, ja zrobię takie dwa odnośniki. Jeden jest wczorajszy, przykład jest wczorajszy, ponieważ wczoraj na swojej tablicy ksiądz Teodor Bańka na tablicy Teobańkologia umieścił taką refleksję i wczoraj się uśmiechnąłem, a kiedy zobaczyłem też Ewangelię dzisiejszą, mówię, skorzystam z tego. Księże Teodorze, pozwolę sobie na cytat z tablicy księdza. Ksiądz Teodor umieścił tam, tak zestawił komentarze, które się pojawiają w związku z jego transmisjami internetowymi, z transmisjami online. Zacytuję, posłuchajcie. Dziękuję za podkład muzyczny, bardzo mi pomaga. Proszę o jeszcze. Uwielbiam śpiewać, lepiej się wtedy modlę. Kolejny komentarz. Przeszkadza mi podkład muzyczny, rozprasza, robi się medialnie, przecież to nie koncert. Następny komentarz. Proszę o modlitwę o ustanie pandemii, bo przestanę się z wami modlić. I kolejny. Proszę zaprzestać się modlić za pseudopandemię, bo inaczej przestanę się z wami modlić. Następny. Nie licują z powagą modlitwy księdza powiedzenia typu cześć czołem, kluski z rosołem. Przeszkadzają mi, denerwują i rozpraszają. I inna osoba. Uwielbiam te księdza powiedzenia. Tyle radości wnoszą. Dziękuję za nie. Proszę z nich nie rezygnować. I jeszcze dwa komentarze. Więcej mówić o udostępnianiu i łapkach w górę. To pomaga i jest potrzebne. Mniej mówić o udostępnianiu i łapkach w górę. To przeszkadza.
Myślę, że to zestawienie komentarzy chyba najlepiej oddaje tytuł dzisiejszego odcinka Grymasy. I też przypomina mi się stare powiedzenie, przysłowie, jeszcze się taki nie urodził, który by wszystkim dogodził. Można się tutaj uśmiechnąć. No rzeczywiście i ksiądz Teodor ma teraz zadanie, pewnie ja też, jak tutaj realizować swoje internetowe transmisje, internetowy przekaz słowa, żeby trafił do jak największej liczby odbiorców. Z podkładem muzycznym, bez podkładu muzycznego, z modlitwą za pandemię, bez modlitwy za pandemię, z zachętą do komentarzy albo do subskrypcji, czy też omijać tego typu zachęty. Tak naprawdę, jeśli chodzi o dzisiejsze słowo, to nieistotne, bo te komentarze pokazują coś ważniejszego. Te komentarze pokazują, że mimo że minęło 2000 lat, serce człowieka wciąż jest takie samo, chociaż w tych czasach, w których żyjemy, jest bardziej ten aspekt, o którym chcę powiedzieć, uwypuklony, podkreślony, bardziej w to weszliśmy. A mianowicie w to, że człowiek szuka tego, co jest dla niego wygodne. Dzisiaj nazywamy to pokoleniem konsumpcyjnym. I kochana siostro, kochane braci, mimo tego, że prawdopodobnie, jeżeli słuchasz tego, to jesteś chrześcijaninem, chcesz żyć z Panem. Jeżeli słucha tego ktoś, kto nie jest chrześcijaninem, cieszę się z tego, ale chcę tutaj jakby odwołać się do tych, którzy prowadzą jakieś życie religijne. Jeżeli tego właśnie słuchasz, to wiedz, że mimo tego, że uważasz się za człowieka wierzącego, za pobożnego katolika, za starającego się zgłębiać Słowo Boże i iść za Panem, to i ty, i ja jesteśmy bardzo mocno dotknięci tym, że żyjemy w pokoleniu konsumpcyjnym. Dotyka nas to. Żyjemy w takim świecie i ma to na nas wpływ. Ma to na nas wpływ i sprawia, że tak się tego niestety nauczyliśmy. Myślę, że jest to bardzo trudne do wyrugowania z życia, że te moje oczekiwania, one stają nagle na pierwszym miejscu. Mam oczekiwania wobec mojego pracodawcy, czy wobec mojego pracownika, mam oczekiwania, nauczyciel ma oczekiwania wobec rodziców, jeśli chodzi o dzieci w szkole, rodzic ma oczekiwania wobec nauczyciela, dzieci mają swoje oczekiwania i nagle te oczekiwania stają się numer jeden. Ma być tak, jak ja uważam. Ma być tak, jak jest. Ktoś proponuje mi coś innego i zaczynają się grymasy. Tak nie, tak niedobrze. Te komentarze z tablicy księdza Teodora najlepiej pokazują. Jedni chcą muzyki, drudzy nie chcą. To jest tylko ilustracja. Ale kiedy to przenosi się na relację z Panem, uwaga, może zacząć robić się niebezpiecznie. I pozwólcie na jeszcze jeden cytat. Będzie teraz małe lokowanie produktu, chociaż książka już, zdaje się, nakład jest wyczerpany. Książka odbudowana o parafii Narodzenia Pańskiego w Timonium, dzielnicy Baltimore.
Bardzo mnie ta książka inspiruje od wielu lat i chciałbym tutaj zacytować króciutki fragment, ponieważ książka jest o parafii, która się przebudziła, ale to przebudzenie parafii nastąpiło najpierw od analizy sytuacji, dlaczego dzieje się tak, jak się dzieje, że tracimy tylu wiernych, mimo tylu propozycji duszpasterskich, które im dajemy. I ta analiza doprowadziła właśnie do wniosku, że ślepą uliczką jest spełnianie oczekiwań klientów w takim właśnie sensie, że musimy zrobić wszystko, żeby ich zaspokoić. Bo właśnie okazywało się dokładnie to samo, co w tych komentarzach przed chwilą, że każdemu, że zawsze znalazł się ktoś, komu coś nie pasowało. I taki bieg za tym, czy dążenie, taki pęd za tym, żeby zaspokajać konsumenckie oczekiwania w sytuacji parafii okazał się ślepą uliczką. Pozwólcie na krótki cytat. Tak mówią o swoich, tak się dzielą tutaj ksiądz Michael i Tom, jego współpracownik. Wiemy już, że w zupełności odpowiada im niezobowiązująca relacja z instytucją, za której strukturą nie przepadają i której nauczania nie akceptują ani nie szanują. Biorą dla siebie to, co im odpowiada i ignorują całą resztę. Dobrze jednak świadczy o nich to, że są konkretni i konsekwentni w swoich konsumenckich wymaganiach. Domagają się parafii dla swoich dzieci, głównie chrztu, pierwszej komunii i roli w jasełkach. Domagają się parafii jako ozdoby w rodzinnym kalendarzu, w Wigilię, w niedzielę Zmartwychwstania, może w Dzień Matki, ale to zależy od godziny rezerwacji stolika w restauracji. Domagają się komunii, kiedy chce im się przyjść na mszę świętą, niezależnie od tego, czy są w komunii z Kościołem, czy nie. Domagają się Kościoła jako otoczki do pogrzebów, a nawet ślubów. Ale tylko w przypadku, kiedy budynek jest ładny, bo przecież tyle zależy od miejsca. Poza tym jesteśmy dla nich przeważnie irytującą rozrywką. Byliśmy jednak niekonsekwentni w naszych warunkach dostawcy. To taki krótki cytat, ale pokazujący, i teraz nie chcę jakby iść w tę stronę całego systemu parafialnego, bo to również pokazuje na głębie serca. Kochani, w tych naszych adwentowych rozważaniach Pan prowadzi nas przez swoje słowo w bardzo konkretnym kierunku. Pan prowadzi nas do tego, by zamieszkać w nas w nowy sposób, by zamieszkać w tym naczyniu, którym Ty jesteś.
I widzieliśmy przez Słowo, które nas prowadziło przez te wszystkie dni, bo Słowo to bardzo jasno pokazuje, jak wybory, których dokonuje człowiek, często błędne, wybór grzechu, pójście za swoimi pożądaniami, to wszystko niszczy człowieka i staje się jak rozbite naczynie, w którym nie ma szczęścia, nie ma życia. I Pan dzisiaj pokazuje nam na kolejny aspekt przez swoje Słowo. Pan nam pokazuje na Jana Chrzciciela, Pan nam pokazuje na siebie i pyta się, czy ty będziesz grymasił, czy chcesz pójść za tym, co ja ci proponuję? Jezus nazywa dzisiaj siebie mądrością, mówiąc, mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Mądrość w Starym Testamencie jest, szczególnie tam jest tak przedstawiona wręcz jako personifikacja Boga. O, Jezus jest mądry. Jezus jest mądry i mówi, wiem, co robię i wiem, jaką drogę ci proponuję. A dzisiaj pytam się o twoje serce. Czy ty chcesz pójść za moim słowem, przyjmując wszystko, co ci daję? Czy będziesz grymasił? Czy ty chcesz przyjąć tą drogę, którą ja ci pokazuję? A pokazuję ci nie tylko bardzo ogólnie. Pan mówi, ja ci pokażę wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Jak poukładać swoje życie. Nie tylko to życie modlitewne, czyli o której się modlić, jaką modlitwę wybrać. Ja ci pokażę wszystko konkretnie w twoich relacjach małżeńskich, w twojej pracy, w twoim układzie dnia. Ja ci wszystko pokażę, jak to wszystko poukładać i nade wszystko, by to było życie, w którym będziesz mógł powiedzieć, On jest moim Panem, On mi to wszystko poukładał. I tutaj chcę zamknąć to słowo cytatem z dzisiejszego pierwszego czytania. Słowo z księgi proroka Izajasza, rozdział 48, wersety 17 i 18. Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, Twój Bóg, pouczający Cię o tym, co pożyteczne, kierujący Tobą na drodze, którą kroczysz. O, gdybyś zważał na me przykazania, stałby się Twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość Twoja jak morskie fale. Zobacz, Pan mówi w swoim słowie, ja będę Cię pouczał, dawał Ci wskazówki o tym, co pożyteczne. I to zdanie, o gdybyś zważał na me przykazania. W Biblii Jerozolimskiej jest to przetłumaczone, gdybyś tylko usłuchał moich przykazań, Twój dobrobyt byłby jak rzeka. Gdybyś tylko usłuchał, gdybyś nie grymasił, gdybyś nie kombinował po swojemu, przyszłoby moje błogosławieństwo w obfitości, jakiej się chyba nawet nie spodziewasz. Hebrajskie słowo tutaj, jeśli chodzi o przetłumaczone na język polski, zważał albo właśnie słuchać. Hebrajskie słowo, ono dosłownie, znaczenie tego słowa jest takie: słyszeć, być uważnym, pochylać uszu, pilnować uszu, słuchać i uważać.
Pilnować uszu. Bardzo mi się to podoba. Czyli pilnuj tego, co słyszysz. Nie tylko usłysz, czego chce Bóg, ale pilnuj, by to wprowadzić w życie. Nie grymaś, mówi dzisiaj Pan. Nie grymaś. Jeśli pokażę Ci drogę chociażby podjęcia postu, podejmij go. Jeśli pokażę Ci drogę jakiegoś wyrzeczenia, jakiegoś przemeblowania, to zrób tak, jak ja Ci mówię. To podejście konsumenckie do parafii niech będzie tylko ilustracją, że możesz tak samo konsumencko podchodzić do Jezusa, a tymczasem to jest ślepa uliczka. Pan dzisiaj mówi, zostaw z boku swoje grymasy. O, gdybyś zważał na moje przykazania, gdybyś tylko usłuchał, stałby się twój dobrobyt jak rzeka, stałby się twój pokój jak rzeka. Jezu, Ty znasz nasze serca. Znasz moje serce. Znasz serca moich sióstr i braci. Znasz każdego z nas. I wiesz, jak bardzo zły duch każdego dnia, zły duch, który działa w świecie, kusi nas, by robić po swojemu, by pielęgnować tego bożka, który nazywa się moje zdanie, moja opinia, moje pragnienia. Proszę Cię, Jezu, Ty, który jesteś mądry, wlej swoją mądrość dzisiaj w nasze serca. Wlej swoją mądrość. Proszę Cię, Panie, nie tylko daj nam usłyszeć Twój głos, ale daj nam tę łaskę pilnowania uszu, by nie stracić tego, co usłyszę, a potem, by pójść za Twoim głosem. Proszę Cię, Jezu, Ty, który chcesz nas posklejać i chcesz mieszkać w każdym z nas, daj nam tę łaskę dzisiaj. Amen. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i powiem to dzisiaj. Czytam Wasze komentarze i bardzo mnie budują i pójdę za jednym z komentarzy księdza Teodora. Dawajcie łapki w górę, udostępniajcie, dzielcie się tym słowem, może komuś jeszcze pomoże. Nie chodzi tutaj o to, żebym miał większą oglądalność czy klikalność. Dzielmy się tym słowem, po prostu. A komentarze, które piszecie, nawet te krytyczne, jeśli się zdarzają, wszystkie czytam i one są zawsze budujące. Tyle na dzisiaj. Miejcie piękny dzień w tej połowie Adwentu. Jeszcze drugie tyle przed nami. Niech Cię Pan prowadzi, niech Cię Pan błogosławi, siostro. Niech Cię Pan Bóg prowadzi, niech Cię Pan błogosławi, bracie. Amen.